Dzień dobry, bardzo się cieszę, że zaprosiliście mnie dzisiaj do swojej kuchni, a spotykamy się po to, żeby wspólnie gotować z książki. Książka nosi tytuł Moja babcia gotowała dla Gierka, bo to jest fakt, nie legenda.
Tak, to jest fakt. Teściowa moja gotowała dla Gierka.
Jest ze mną pani Ania i jej syn Aleksander Szojer. Proszę mi powiedzieć, co dzisiaj będziemy gotować.
Zrobimy kluski na parze,
No to zabieramy się do pracy, bo to ciasto na kluski jest drożdżowe i ono będzie musiało wyrosnąć.
Tak, musi mieć swój czas, żeby wyrosło. Najpierw trzeba zrobić zaczyn, a później będziemy pracować dalej.
Ile będziemy teraz czekać?
To zależy od drożdży. No, z 15 minut.
Ale można sobie trochę ułatwić tutaj się tego
Podgrzewając trochę w piekarniku, żeby drożdże szybciej wyrosły.
Da się tak.
Teraz wlewamy tłuszcz. To jest masło.
czyli wcześniej roztopione masło.
Mhm.
Nie oliwa, nic innego, tylko musi być masło, ewentualnie margaryna.
Ciasto drożdżowe tak pewnie nam z 10 minut zajmie, żeby je wyrobić, bo ono musi mieć finalnie taką gładką konsystencję.
Takie elastyczne.
Elastyczne, gładkie i to właściwie od tego zależy, czy to ciasto wyjdzie, czy nie.
Mhm. Ciasto wyrosło nam fantastycznie. No i jaki jest kolejny krok, pani Aniu?
No trochę ubierzemy i będziemy rozwałkowywać, wykrawać szklanką kółka i nakładać dżem, nadzienie, obojętnie to co lubi.
Nadzienie.
No i zwijać, układać na blaszce, żeby znowu powtórnie wyrosło. No i będzie później gotowanie klusek.
Długo gotuje się te kluski.
10 minut muszą być.
Możemy już cieszyć oko, a za chwilę poczujemy, mam nadzieję, smak tego, co dzisiaj przygotowaliśmy. Wyrosły pięknie.
Wyrosły bardzo ładnie. Drożdże były wspaniałe, ciasto dobrze wybite i kluski są bardzo smaczne.
Te i więcej przepisów w książce Moja babcia gotowała dla Gierka. Autor Aleksander Szojer, jego mama Ania, ale też rodzina włączyła się w to dzieło, służąc swoimi przepisami. No to my dzisiaj będziemy mieli na obiad to, co Państwo na co dzień spożywacie.